So much bijacz! Hej! No i dobra, lecimy następny odcineczek. Witam was bardzo serdecznie. Jest to Path of Exile. No i zaczynam komendą le lecimy. E, dobra. Hej przygodo, tak. E, mamy następne rozłoża potworów, które będziemy sobie rozkładać na części pierwsze. O, fajny. Przed chwilą fajna elektroda była. Ym, to co lubię. To co tygryski lubił najbardziej. Siekaj zdupcaj, rozdupcaj, zapierdalaj y, mieczem, y, różne takie. O kurwa mać. Y, elektryka dostaliśmy. Dopalacza. Y, dopalacz mnie wziął. Dosłownie. Znowu się palę. Ajajajaj, co żeż... Co z nami? W tym odcinku tym razem KondziuLiveTV nic nie mówi. I nie będzie nic mówił, ponieważ gadał razem ze mną na Skype'ie. Dobra, powracamy sobie do e, dialogów gadanych. Co ja będę dalej gadał? Że bije fury fury. I tutaj muszę się trochę halować i uciekać przed, przed łożami potwora, potworów. Kondzio coś tam oddupcył już. Spolił się żywcem. <laughs> Dosłownie się spalił żywcem. Mam trochę kataru, więc mogę tak mówić jakoś przejrzyście, lepiej czy raz lepiej czy gorzej. Fajna pustynia e, ogółem. Zabijamy go. Czekaj chwilę. Czekaj właśnie, Kondziu. Czekaj, czekaj. Napisałem właśnie do niego. Jep. So much dziwko. Jep. Faja, hia, yeah.
O kurwa, padłem, no. By cię śnik spolił, no. <clears throat> Już sobie dałem, okej. Skille są dopasowane. Wszystkie już klawiszologie znam co do tego. Dobra. Zapomniałem powiedzieć, że otoczenie jest fajne, co testowaliśmy. Path of Exile. Oprócz tego, że woda jest też faj-, fajnie wygląda jakościowo. Tekstury są dojebane. Doszczętnie, kamienie fajne też. Także grafika jest miodzio. No i wbijamy level. So much, skurwysyny. Ogarniamy! So much. Fucking bitches. Kondzio Live T V level dwa. <laughs> Ranga niezła. Ja zdobyłem pas Polsatu. No normalnie. Gdzie jest Kondziu? Kondziu się tutaj stoi. Ym, dobra. <clears throat> Dlaczego ja się tak troszkę opierdalam w tych misjach? Nie, nie, znaczy to jest tak, ja się nie opierdalam, ja sobie tutaj dobieram podstawowe E Q, tak żebym mógł sprostać następnym mobom. E, układam sobie tak E Q, żebym miał fajne, e, troszkę, troszkę wyjebane. No i super, elegancko. Gra mi się spodobała, co, co można powiedzieć, że raz na jakiś czas, albo nawet więcej będę w nią, e, ciupał, grał.
I cannot carry this.
Więc na razie to są takie testy, nic nie powiedziałem, że e, e, ogólnie gra mi się podoba, super jest. E, no i no i co więcej powiedzieć, no po prostu lecimy grubo z, z materiałem, bo jest co nagrywać. Teraz będziemy mieli bossa tego. E, Boss się nazywa e, Boss się nazywa Gruby Jeleń. <laughs> Nie no, żartuję. E, nie Gruby Jeleń, ale fajny, fajną ma nazwę. Dobra. Kondzio Live T V, zabijamy skurwysyństwo. Haja, hehia.
I cannot carry this.
No, e, najbardziej mnie wkurwiają te właśnie krafty. Właściwie to nie będziemy musieli go zabijać.
Chodź, hono tu, hono tu, kondzio, ej! Uciekamy. No kurwa, no. Potwór go doszczętnie dobił. Mm. <clears throat> Ten boss, Kali Spirit, Kali Spirit, czyli takie ciało czerwone. Musimy stąd po prostu iść, uciekać. E, wiem, że padłeś, kondziu. Doszczętnie. Co ja kurwa wyprawiam?
Carry this.
Ja próbuję to pod, mm, właśnie wziąć, żeby sprzedać. Ale dobra, no po prostu nie będziemy się tutaj co bawić. Jedno sobie wezmę. I uciekam. Ała! Ała, auć! Kurde, ale dostaję tymi kamieniami. Kurde, kurde no. E, o kurwa. Kondzio coś tam po coś idzie. Chyba wziąć sobie itemy. No i już będziemy ziomeczki kończyć, także Path of Exile, boom! Headshot!